Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przejdziemy do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks na tych S&P 500. Mamy atak na ten szczyt, który mieliśmy wczoraj w nocy. To był poziom 2,184. Możliwe, że próba przełamania tego oporu się nie uda i w efekcie rynek się zacznie cofać. Sygnał do poważniejszego ruchu w dół pojawi się wtedy, kiedy przebijemy poziom 2168. Wtedy można liczyć na spadki w rejon 2,148 i najprawdopodobniej jeszcze niżej. Natomiast jeśli się okaże, że poziom 2168 nie zostanie przebity, no to narysujemy to na niebiesko. Scenariusz optymistyczny, cofnięcie, potem dalsze próby wzrostów i ataku na <clears throat> tegoroczny opór na poziomie 291. Na kontraktach na DAX mamy tutaj ruch w górę. Przekraczamy właśnie opór na poziomie 10,680. Możliwe, że to będzie krótkoterminowy ruch, jeżeli potem rynek będzie się cofać. To jest obwarowane oczywiście tym scenariuszem spadkowym na rynku w Stanach Zjednoczonych. No to moglibyśmy liczyć na powrót na te tutaj ostatnie dołki 10,610 i na wsparcie na poziomie 10,570. Teraz przechodzimy do polskiego rynku, który zachowuje się bardzo słabo, bo dzisiaj żeśmy mieli przekroczenie niewielkie tutaj tego dołka ze środy z 9 listopada, wtedy kiedy żeśmy mieli już informację, kto wygrał wybory w Stanach. Myślę, że próba przełamania tutaj tego ważnego wsparcia się nie uda <clears throat> i w efekcie potem można będzie liczyć na poważniejsze wzrosty. Dzisiaj rano na euro-dolarze mieliśmy przekroczenie ważnego oporu na poziomie 1,0710. Dopiero po danych ze Stanów Zjednoczonych o godzinie 14:30, gdy okazały się one lepsze dla dolara, doszło tutaj do spadku, więc mieliśmy tutaj krótkoterminową pułapkę, aczkolwiek z punktu widzenia taryfy Elliota tutaj porannej prognoza zakładała, że powinniśmy mieć jeszcze jeden dołek i ten kolejny dołek się już tworzy. Teraz tak, pogłębienie tego dołka wczorajszego może być niewielkie. Potem, gdy pojawi się tutaj korpus popytowej świecy, narysujmy sobie ją tutaj, pojawi się sygnał kupna. <clears throat> Kolejny sygnał kupna pojawi się, gdy przebijemy opór na poziomie 1,0710 i oczywiście musi być też przebity. Wtedy będziemy mieli sytuację, że ostatnia fala spadkowa zostałaby w całości zniesiona i można byłoby liczyć na poważniejsze tutaj odbicie. Kolejny dołek na euro-dolarze powinien się przełożyć na kolejny ruch w górę na wykresie dolara do złotego, potem możliwa jest jakaś tutaj korekta i w dłuższej perspektywie oczekuję tego, że czeka nas kolejna fala wzrostu. Na wykresie złota Ten kolejny dołek na wykresie euro-dolara zrobił niewielkie wrażenie na inwestorach, w związku z tym wydaje się, że tutaj możliwe jest niewielkie cofnięcie, potem jakieś kolejne odbicie, wtedy kiedy na euro-dolarze będzie ten ruch w górę i potem w dłuższej perspektywie, gdy euro-dolar będzie schodzić w dół. Na te dołki z 2015-2016 roku możliwy jest ruch do tego bardzo ważnego wsparcia w rejonie 1205, 1212, potem poważniejsze odbicie. Na z kolei ropie <clears throat> doszło dzisiaj do kolejnej pułapki. Szczyt wypadł na poziomie 46,55. Próba trwałego przełamania tutaj tych oporów się nie udała, rynek się zaczął cofać. No i w perspektywie krótkoterminowej można oczekiwać powrotu do wsparcia w rejonie 45,05. <clears throat> Można rozpatrywać dwa scenariusze dla spadkowej korekty. Albo obronimy się w okolicy 45,05 i potem już rozpoczynają się silniejsze wzrosty. Albo wsparcie to zostanie przebite <clears throat> na jakiś czas. To powinna być tylko korekta. I potem w dłuższej perspektywie, gdy będziemy wracali powyżej 45,05, mamy sygnał kupna, który będzie nas informować o tym, że możemy wrócić na ostatnie szczyty. Przebicie tych ostatnich szczytów daje kolejny sygnał kupna. Na koniec jeszcze jako taki malutki bonus. Sytuacja na obligacjach amerykańskich 30-letnich. Sytuacja jest taka, że ze szczytu, który mieliśmy 9 <clears throat> listopada, doszło do sporych spadków. Tu mamy już konsolidację. W krótkim terminie myślę, że próba przełamania tutaj tych ważnych wsparć się nie uda. Tu może pojawić się jakiś sygnał kupna. To może skutkować tym, że wrócimy do górnego ograniczenia konsolidacji i potem w dłuższej perspektywie kolejny sygnał kupna, który by oznaczał, że możemy mieć poważniejsze odreagowanie tutaj tych wcześniejszych spadków. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do